Witam wszystkich na nowo w drugim odcinku, bardzo, bardzo serdecznie, etc., etc. Słuchajcie, lepsza jakość będzie. Moderator, do którego bardzo, bardzo dziękuję, dziękuję Szulu, zrobił tak, jak powinno to być. Teraz już powinno być ok. Chwilę na chwilę wbiłem, zobaczyłem, działa, jest wszystko ok, więc słuchajcie, lecimy kolejny odcinek. Więc tak jak mówiłem, witam się z YouTube'kiem, na Twitchu nagrywamy. No i co, dziękuję za lajki, polubienia, subskrypcje, co tylko daliście, więc lecimy dalej. Ostatnio skończyliśmy na trollu, ja mogę to tak nazwać, że na trollu. Zobaczymy, co dalej. Dobra. Dobra. Zobaczcie, już teraz
Dobra, powiedz, kiedy strzelać.
on go tam ciupie, czy mi się tego wydaje?
Jest za silny!
Dobra, czekajcie. Czekajcie, on ma... Kurna, nie mam go nawet jak tu za bardzo... Nie. Czekajcie. A, dobra, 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 nieważne.
Uwaga z lewej!
Dobra, czekaj. Ateusie, ty to strzelaj lepiej. Dobra.
Odsuń się!
Odsuń się, Ateusie. Nie. Dobra, czekajcie, dostał, dostał, dostał.
Opanuj się, chłopcze.
Nic mi nie jest! Zabij go!
Nie. Dobra.
2 hours later.
A, dobra. To o to chodziło. Jo, ale to... Już patrzę, sorry.
Aaaa! Masz za swoje!
Chłopcze.
Myślisz, że się boję?
Ten jak się wyżywać na nim zaczął. God damn.
Jesteś niczym!
Chłopcze, spójrz na mnie!
Niczym!
Spójrz na mnie! Chłopcze, spójrz na mnie!
Udało się.
Nie jesteś gotowy.
Co? Ale jak to? Znalazłem jelenia.
Dobra, czekajcie chwilę. Dobra.
Sprawdziłem się.
Wracamy.
Jestem gotowy.
Wracamy do domu.
Młody zawiedziony.
Od dawna już nie byłem chory.
Witam 4 widzów na streamku. Siema, siema.
Dam radę.
Chłopcze, nie jesteś gotowy.
Chłopcze. Dobra, troll zniknął. Dobra, jest ok. Dobra, słuchajcie, zbieramy po nim.
Jestem gotowy.
Nie odzywaj się więcej.
<laughs> Od razu do niego zamknij tam. Siedź. A ty gdzie? A ty gdzie? Co? No?
Droga do domu jest tu. Nie.
Głupie wrażenie, że coś tu się stanie. Dobra, czekajcie. Po prawej stronie. Dobra, okej. Tak, wiem, że jedynką musimy ten...
Ej, dobra, z piąchy się najlepiej nimi tłucze. Śmiechem, żartem. Lepiej mi się podoba właśnie walenie z piąchy tutaj niż tym toporem całym. Cyk, dobra. Idziemy dalej.
Nie możesz otworzyć drzwi, co?
Zamilcz.
<laughs> Młody, nie no, on dostanie dzisiaj od niego po łbie. On dostanie dzisiaj po łbie. A ty gdzie?
Why are you running? Why are you running?
Młody. Ojca spytałeś, czy możesz? Dobra, nie ma ich. Cyk, cyk, cyk. Dobra, śpi.
Co to jest? Topór nie działa!
Nie działa? To się robi tak! Cyk, cyk. Nie musi działać. Tak to się robi. No i co? I co, młody? Już nie trzeba topora mieć.
Mówiłem, że las wydaje się inny.
Ci mówiłem, żebyś zamilkł.
Młody, słuchaj. Chodź, synek.
Synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zale.
Ty to sobie podpadłeś. Nic się nie odzywaj. Dobra. Dobra, lecimy dalej po niebie. Co? Szukaj tutaj po... Ptaków? Jakich ptaków?
Czemu ognisty troll miałby spalić ogród mamy? I od kiedy draugry są tak blisko domu? I czym było to lodowe coś, które nas zaatakowało?
Nie wiem. Bądź cicho. Jesteśmy blisko domu.
Dobra, już chyba wiem, co tu się dzieje.
Wchodź, chłopcze.
Dobra. Kurde. Z tej perspektywy wygląda trochę bardziej życzliwie. Nie wiem, czy tylko ja tak uważam, czy i wy.
To nie fair.
Jak nie fair, młody.
Co on tam wie?
Straciłeś kontrolę.
To coś chciało nas zabić! Sam wpadasz w gniew podczas walki.
Gniew może być bronią. O ile go kontrolujesz, ty tego nie robisz. Gdy tracisz.
Już dawno nie chorowałem. Jest mi lepiej.
Dobrze. No to chodź.
Mam cię uderzyć?
Masz spróbować.
Au! Co ty...
Jeszcze raz.
A, <clears throat>
Czemu to robisz?
Za wolno.
zasada na zezłoszczenie.
Jeszcze raz.
Przestań!
Słabo. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Przestań!
Jeszcze!
Ach!
No i jednak lipa. Młody.
Twój gniew. Zatracasz się w nim. Czeka nas trudna droga. A ty, Atreusie, nie jesteś gotowy.
No, młody. Niestety. Będzie z tobą ciężko.
Co to było?
Cicho.
Wychodź! Nie masz co się ukrywać! Wiem, kim jesteś!
Co się dzieje? Znasz go?
A co ważniejsze, wiem, czym jesteś!
O co chodzi?
Chłopcze, pod podłogę. Szybko!
Mówiłeś, żebym tam nie wchodził. Kto to?
Nie wiem.
O czym on mówi?
Nie wiem. Wchodź.
Dobra. Zobaczymy sobie.
Wystarczy, że powiesz mi, co chcę wiedzieć. Nie musimy przelewać krwi! A miałeś być większy.
Co?
Ale to na pewno ty.
Przecież i tak.
Jesteś daleko od domu, prawda?
Kurna, jestem większy od niego ponad głowę.
Czego tu chcesz?
Przecież na to pytanie znasz już odpowiedź.
Nie wiem, czego szukasz, ale tego nie mam. Odejdź stąd.
<laughs> A podobno wasza rasa jest taka rozwinięta, znacznie lepsza od nas, sprytniejsza. A ty tymczasem ukrywasz się tu w lesie, jak jakiś tchórz, co?
No, to zły pomysł się tak do niego odzywać.
Nie chcesz ze mną walczyć.
Wydaje mi się, że chcę.
Opuść mój dom.
Musisz tylko mnie zabić, żeby do tego doszło, wiesz?
Taki pewny siebie.
Ostrzegałem cię.
No wreszcie!
<laughs> Wreszcie. Nie ogarniam takich ludzi, którzy przychodzą specjalnie po to, żeby dostać.
Chciałeś słuchać.
Dobra, załatwmy to szybko, bo nie mam czasu.
O jest!
Widzę, że nie uczysz się na błędach.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Nie no, zajebisty plan dwa razy w pierdol obskoczyć.
Nie, nie, znowu to samo. Nie, nie, nie. No dobrze, moja kolej.
No kurna, tego się chyba nasz bohater nie spodziewał.
Jak ja się tobą rozczarowałem. No chodź! Bez sensu! Nudzisz mnie! Nawet się nie starasz! No, dalej!
Nawet nie wiem, jak z nim walczyć, szczerze mówiąc.
Za wolno!
Dobra, czekajcie.
I co? To wszystko?
Dobra, no to ta tarcza coś mi chyba daje jednak. Nie no dobra, jakieś szanse tam z nim mam chyba, czy nie? Kurde! Nie, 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 nie. Ale mi dołożył. Nie no. Serio nie da się tego przerwać nawet?
Powiedz mi, co chcę wiedzieć i po bólu. To proste. Czemu tu są dwa łóżka?
No lej go, kurde. Dawaj go, lej go. Kurde.
Trafiłem w czuły punkt, co? Kogo ukrywasz? Stary i powolny. Trzeba się było trzymać z dala od Midgardu.
Ej, no to nie fair.
No to zaczynamy drugą rundę?
Za dużo gadasz.
Kurde. Dostaję niezłe wciry.
Nie chcesz mówić? Dobrze. Może ten, kogo ukrywasz w domu, będzie bardziej rozmowny.
Dobra, dawaj go tam. Nie ma co go oszczędzać.
Kto to jest? Do kogo tak bardzo się boisz? Sprawdzę.
Dobra, napierdzielaj go tam, nie patrz na co tu się dzieje, reszta. Tłucz go.
A, bez sensu. A, wciąż mnie nudzisz. Kogo ukrywasz?
Dobra, kończ go już mnie nudzić mnie zaczyna ten gościu. Dobra, skończ go już, bo... To koniec czy nie? Coś czuję, że jeszcze nie. No i dobra. Idziemy stąd na razie. Na razie stąd idziemy. On i tak się pewnie zaraz nam tutaj ten... To jest symbol, idziemy do symbolu. No i tak, tak jak myślałem.
Już sobie idziesz?
Odyn przysłał mnie tu jedynie po kilka odpowiedzi. Ale ty musiałeś unieść się długo. Możesz się dwoić i troić, ale ja i tak wrócę. Twoje stare cielsko w końcu się podda, ale nim to zakończę, wiedz jedno. A ja w ogóle nie czuję bólu!
Kurde. W jakiś sposób na niego będzie. Tylko jeszcze nie wiem jaki, ale coś się wykombinuje.
Widziałeś to na własne oczy! Nie możesz mnie zranić! Nic nie może! Ta walka jest bezsensowna! Twoje starania są bezsensowne! Nie musiało tak być! Żałosne! Nie wygrasz ze mną! Nie czuję nic! Za to ty czujesz wszystko, lecz mimo to się nie poddajesz! Nie jestem moim bratem! Gdybyś dał mi to, czego chciałem, wszystko potoczyłoby się inaczej, ale nie! Czas to zakończyć. Nie pokonasz mnie! Ja nic nie czuję!
Jezu, to co nie czuj, to jesteś kurna jakiś... Dobra, weź już. Nie ma jakiegoś sposobu go skończyć, naprawdę?
Skończę z tobą!
No kurczę, no. W jakikolwiek sposób musi być.
Łudziłem się, że może ty będziesz pierwszym, który zdoła zadać mi ból. Ale się myliłem.
Bo on jest nieśmiertelny, to zaraz się odrodzi, to po co go tam zwalać? Prędzej uciąć mu resztę tych i w oddzielne miejsce poukładać, to może by się dłużej zrastało. Coś mi tu nie pasuje.
Kim on był? Znał mnie. Czy znał moją przeszłość? Jak mnie znaleźli po takim czasie?
No cały czas cię szukali. To jest jedyne wytłumaczenie.
Hej, co mam robić?